Witajcie! Dziś pokażemy Wam, jak prawidłowo przygotować sadzonki cebuli do wysadzenia w pole. Po wykiełkowaniu cebulki pozostawiamy do swobodnego wzrostu, dbając o odpowiednią wilgotność gleby oraz dostęp do światła. Po około dwóch do trzech tygodni od wschodu możemy skrócić szczypior. Pamiętajmy, aby używać czystych narzędzi, by nie przenosić chorób. Obcinamy same końcówki szczypioru. Następnie warto zahartować rośliny. Wystawiamy je na kilka godzin na zewnątrz lub intensywnie wietrzymy szklarnię. To zmniejszy stres po wysadzeniu w pole. Cebulę sadzimy w rzędach, ułatwi to późniejsze zabiegi pielęgnacyjne. Całe sadzonki umieszczamy w glebie, w jednej sadzonce znajduje się od trzech do sześciu roślin, a następnie podlewamy. Dzięki tym krokom wasza cebula będzie silna i zdrowa. Subskrybujcie po więcej rolniczych porad.